Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Już tylko 3 dni pozostają do końca 2023 roku. Marcin Fijołek z Polsat News jest ostatnim gościem poranka Siódma9 w tym właśnie roku.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie dają nam w tym roku politycy odpocząć w okresie świąteczno-noworocznym. Jeśli ktoś wyłączył się ze śledzenia polityki 20 grudnia i włącza się dziś, to może być mocno zdziwiony. Końca przepychanki o media publiczne nie widać, czy może widać?
No nie widać i chyba szybko tego końca nie zobaczymy, dlatego że obie strony okopały się bardzo mocno po swoich opiniach prawnych, swoich działaniach i decyzjach. Ruch ministra Bartłomieja Sienkiewicza o powołaniu nowych władz Telewizji Polskiej, Polskiego Radia i Polskiej Agencji Prasowej no był powszechnie, chyba może powszechnie zbyt duże słowo, ale w bardzo dużym stopniu kontestowany, krytykowany przez autorytety.
Nawet Rzecznik Praw Obywatelskich się wypowiedział w tej sprawie też krytycznie dla ministra.
Tak, Helsińska Fundacja Praw Człowieka, Rzecznik Praw Obywatelskich czy profesor Ryszard Piotrowski, konstytucjonalista, który też, dodajmy ku uczciwości, on nie raz i nie dwa chłostał działania Prawa i Sprawiedliwości za niezgodne z prawem, z konstytucją. No tutaj też nie miał wątpliwości, że Sienkiewicz po prostu łamał prawo. Oczywiście później, po kilku dniach dużej dyskusji, awantur, wyłączenia ręcznie sygnału TVP Info, powołania nowego serwisu informacyjnego, minister Sienkiewicz zmienił taktykę przenosząc media publiczne w tak zwany stan likwidacji. To się kojarzy tak, jak gdyby te media miały zostać zlikwidowane, no bo po to się stan likwidacji wprowadza przynajmniej teoretycznie, ale w praktyce to był tylko wybieg prawny, trochę taka kiwka prawna, wszystko po to, żeby po prostu tych wątpliwości prawnych co do tego, czy ludzie Sienkiewicza mogą zarządzać mediami publicznymi, było jak najmniej. Oczywiście w tym wszystkim dawno na ołtarzu została złożona uczciwość dziennikarska, pluralizm medialny i tak dalej, ale też nie ma co kryć, nie działo się to w ostatnich tygodniach wyłącznie, ale i w ostatnich miesiącach czy latach te zarobki dziennikarzy telewizyjnej agencji informacyjnej, które krążą po mediach społecznościowych, jak widziałem, przebiły już dawno bańkę dziennikarsko-polityczną, no też pokazują, że tam sytuacja w TVP była daleka, daleka od ideału, więc no nie, tu będzie długa jeszcze batalia, tym bardziej i prawna, i polityczna, tym bardziej, że prezes Jarosław Kaczyński na 11 stycznia zwołał marsz przed Sejm, czy też protest, pikietę, więc ta sprawa na pewno szybko nam nie zgaśnie w nowym roku.
Którego polityka postawiłbyś na najwyższym stopniu podium w kategorii wygrana w 2023 roku? Kto najwięcej wygrał?
Ja może zaskoczę, bo pewnie wypadałoby powiedzieć o Donaldzie Tusku, który został premierem, ale wydaje mi się, że najwięcej wygrał Władysław Kosiniak-Kamysz, a to dlatego, że tworzona przez niego Trzecia Droga, przez niego i przez Szymona Hołownię Trzecia Droga, była mocno chłostana na początku przez przedstawicieli i sympatyków Platformy Obywatelskiej i przez Prawo i Sprawiedliwość. Mieli pod górkę, a okazało się, że tak naprawdę ta właśnie formuła trzeciej drogi, listy, która nie byłaby listą ani PiSu, ani Platformy, no dała tak naprawdę pewien pomost dla wyborców zniechęconych, dla wyborców rozczarowanych jednymi i drugimi. Co z tym sukcesem Kosiniak i Hołownia zrobią, to już inna kwestia, bo dzisiaj żyrują absolutnie wszystkie decyzje Platformy i za chwilę może się okazać, że ten sukces to był tylko sukcesem wyborczym na te 2-3 miesiące, ale fakt faktem jest, że to właśnie lider PSL-u był politykiem, dzięki któremu Prawo i Sprawiedliwość tę władzę straciło. Oczywiście tak, Platforma zrobiła swój wynik, Donald Tusk został premierem, więc też w naturalny sposób jest zwycięzcą tego roku, ale gdybym miał tak poszukać przyczyny realnej zmiany, no to byli właśnie liderzy trzeciej drogi, którzy trochę niedoceniani, trochę gdzieś tam bagatelizowani przez największe partie zrobili fantastyczny wynik.
Ale jeszcze były takie sondaże na kilka tygodni przed wyborami, że prawdopodobnie progu nie przekroczą. I też były takie sondaże.
Tak, dokładnie tak było.
Kilka.
Były próby spychania ich pod próg, później już strategia się zmieniła, ale fakt faktem jest, że Kosiniak i Hołownia zrobili w polskiej polityce coś, co może w 15 roku zrobił Paweł Kukiz. Otworzyli projekt, który nie był tylko projektem politycznym dla zwolenników PSL-u i Polski 2050, ale stworzyli projekt, który no, wydawał się dla wielu wyborców z takich środka, może trochę gdzieś tam symetryzujących czy balansujących od jednego obozu do drugiego, wydawał się takim projektem, który jest idealny. No i wydaje się, że też był przyczyną, jedną z przyczyn wysokiej frekwencji wyborczej, prawdopodobnie frekwencji, której szybko już nie powtórzymy, tej 74%, ale no dzięki temu, że ta trzecia droga była, to mam wrażenie dzisiaj po prostu PiS oddał władzę.
Ale przed Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem sporo wyzwań, bo i ustawa o związkach partnerskich zapowiadana przez Katarzynę Kotulę, a także sprawa Funduszu Kościelnego. No to są tematy takie mocno wrażliwe chyba dla wyborców PSL-u.
Tak, to prawda. Ja powiedziałem o tym, że lider PSL był zwycięzcą tego roku, ale już za grudzień, no to pewnie ta trzecia droga nie byłaby aż tak mocno premiowana, bo tak jak wspomniałem, żyrowali dzisiaj i żyrują i tę historię z przejęciem mediów publicznych i inne pomysły Platformy Obywatelskiej. Wspomniałeś o dwóch projektach rzeczywiście, w których PSL, no delikatnie mówiąc, będzie wstrzemięźliwy, bo jak się przesłuchać się polityków z koniczyną w klapie, no to oni mówią, no nie, związki partnerskie dla par jednopłciowych to nie jest historia, w którą chcielibyśmy wchodzić i podpisywać. Natomiast być może ta formuła tej ustawy będzie na tyle bezpieczna, czy na tyle niedaleko idąca, że część polityków PSL poprze te rozwiązania. No i podobnie jest z Funduszem Kościelnym. Donald Tusk zapowiedział likwidację tej instytucji, natomiast to też nie jest tak, że to jest wojna religijna rozpętana na całego. I temu ma chyba Władysław Kosiniak-Kamysz trochę patronować, żeby to się nie zmieniło w wojnę religijną, wojnę z Kościołem. On stał, mówię on, Władysław Kosiniak-Kamysz stanął na czele tego zespołu międzyresortowego, który ma wypracować rozwiązania dające, czy pozwalające na jakikolwiek kompromis między właśnie kościołami, związkami wyznaniowymi a rządem. To będzie dla niego ważna misja. Myślę, że równie ważna misja, co utrzymanie kontraktów na zbrojenia i podtrzymanie tej wielkiej misji zbrojenia państwa, którą no, tak naprawdę rozpoczął na taką skalę minister Mariusz Błaszczak.
Ciekawe mogą być też no już niedługo relacje Platformy i Polski 2050 w kontekście wyborów prezydenckich. Kandydaci będą musieli się różnić, a Szymon Hołownia chyba buduje sobie już trochę grunt pod te wybory.
Jak najbardziej. Te blogi, te uśmiechy, te żarty z mównicy sejmowej, te wywiady w programach śniadaniowych, to wszystko ma służyć temu, by pan marszałek Szymon Hołownia no, został zapamiętany, czy też jakoś wydarł się w naszą wyborców pamięć jako postać pierwszoplanowa. I on na razie korzysta świetnie z tych 5 swoich minut, bo przypomnijmy, że on jest marszałkiem rotacyjnym na 2 lata, umówieni są po 2 lata kadencji razem z Włodzimierzem Czarzastym. No ale po tych 2 latach marszałkowania Szymona Hołowni będą wybory prezydenckie, tak jak wspomniałaś. No, Szymon Hołownia już wprost powiedział, że tak, on chce być prezydentem, on z tych marzeń z roku 2020 nie zrezygnował. Natomiast zanim wybory prezydenckie, no to takim testem dla Polski 2050 i szerzej dla Trzeciej Drogi będą wybory samorządowe w kwietniu, prawdopodobnie 7 i wybory europejskie, prawdopodobnie bodaj 9 czerwca. To będą takie wybory, no być może nie jakoś kluczowe z perspektywy, porównując je do wyborów sejmowych czy prezydenckich, ale no w samorządach przecież wszyscy wiemy, że burmistrzowie, rady gmin, powiatów to są często najbardziej właściwe osoby, do których udajemy się po codzienne rzeczy do załatwienia. Wynik tych wyborów będzie też wskazówką, czy ta zmiana z roku 2023 z października 15 to jest szersza zmiana, czy tylko była jakimś wypadkiem przy pracy, czymś na kształt jednorazowego wybryku wywołanego właśnie wysoką frekwencją. Na pewno partie przechodzą już znowu w rytm kampanijny. Jeśli ktoś miał nadzieję, że no po tej kampanii roku 23 będzie trochę odpoczynku, no to niestety nie. Ledwie się rok rozpocznie, wybory zostaną rozpisane, a partie znów wrócą do wieców, do manifestacji, do przemówień, no i do prezentowania list wyborczych kandydatów najpierw do samorządów, a później do Europarlamentu.
Do jeżdżenia, do otwierania różnych rzeczy.
Tak, absolutnie, absolutnie.
Wszystkiego, co tylko można otworzyć, będą już to.
Ci, którzy urzędują, no to będą robili co mogli, by otworzyć most, wiadukt, linię tramwajową, co tam się akurat buduje w danej gminie. No a ci, którzy zabiegają o uwagę, no wreszcie będą musieli się pojawić. Tutaj pewnie duża, duża uwaga będzie skupiona na Warszawie, na to, kto zawalczy z Rafałem Trzaskowskim o ratusz. Prawo i Sprawiedliwość 4 lata temu wybrało, wskazało Patryka, 5 lat temu już w zasadzie, Patryka Jakiego. On zrobił dobry wynik, ale daleko niewystarczający do tego, by powalczyć o zwycięstwo. Teraz mówi się o Tobiaszu Bocheńskim. No właśnie, komu ten polityk przyszedłby na myśl, jeśli chodzi o pierwszoplanową postać PiSu? Pewnie nikomu, a wiele wskazuje na to, że w tych wyborach wiosennych będzie pierwszoplanową postacią, a niektórzy mówią, że będzie też kandydatem PiSu na prezydenta w przyszłym roku. Trochę to ma być powtórka historii z Andrzejem Dudą, wyciągniętym z drugiego czy trzeciego szeregu polityków PiS i nagle robiącym fantastyczną kampanię wyborczą, no i po prostu wygrane wybory dla Prawa i Sprawiedliwości. No ale historia to nie powtarza się tak jeden do jednego. Mamy Rafała Trzaskowskiego, mamy Szymona Hołownię, no i mamy przede wszystkim sytuację dawno niewidzianą, to znaczy dopiero to tylko raz mieliśmy taką historię, w której urzędujący prezydent no, nie walczy o ponowienie swojej reelekcji, bo po prostu kończy swoją misję po dwóch kadencjach.
Kto był największym przegranym, skoro mówiliśmy o wygranych roku 2023?
No, chyba trzeba wskazać na dwa obozy. Pierwszy to w naturalny sposób ci, którzy wybory co prawda wygrali w liczbach bezwzględnych, ale władzę oddali, to Prawo i Sprawiedliwość. Myślę, że Jarosław Kaczyński inaczej sobie wyobrażał jesień i zimę tego roku. Nie przewidział, nie docenił skali tego, w cudzysłowie, pospolitego ruszenia, które dało tak wysoką frekwencję w wyborach parlamentarnych. Oddanie władzy, no to jest siłą rzeczy porażka wyborcza i tego no tu trudno wskazać inną opcję. Natomiast też
I ten szok powyborczy, co widać u polityków Prawa i Sprawiedliwości. Niektórzy już się otrząsają, inni chyba jeszcze nie, nie do końca.
tak, to jest w ogóle ciekawy przypadek na gruncie już, no nie chcę powiedzieć psychologii, ale trochę tak, bo jeśli się zwróci uwagę na rok 2015, kiedy Platforma była odspawana od stołków no i funkcji ministerialnych rządowych, to mam wrażenie, że mechanizm był dokładnie taki sam. Po pierwsze szok, po drugie niedowierzanie, no a po trzecie próby jakoś oswojenia tej nowej rzeczywistości.
I Prawo i Sprawiedliwość dzisiaj tak naprawdę robi to samo, co robiła Platforma tuż po wyborach. No bo były manifestacje od razu zamawiane przez komitet, organizowane przez Komitet Obrony Demokracji i Platformę. Teraz Prawo i Sprawiedliwość szybko robi manifestację 11 stycznia z tymi hasłami, samymi hasłami o wolności mediów, o wolności słowa, o demokracji, o praworządności. Platforma Obywatelska blokowała mównicę sejmową, może Państwo pamiętają tak zwany Ciamajdan, te śpiewane kolendy na mównicy sejmowej, okupację sali plenarnej. Prawo i Sprawiedliwość, no nie do sali plenarnej, ale już w siedzibie Telewizji Polskiej czy Polskiej Agencji Prasowej przebywało także nocą w formie takiego właśnie protestu. Trochę to pewnie potrwa, zanim PiS otrząśnie się po tej porażce tak naprawdę wyborczej, bo praca w opozycji jest zupełnie inna niż praca w ławach rządowych. I nie mówię tylko o takiej sprawczości co do danego odcinka naszej rzeczywistości politycznej czy publicznej, ale też w ogóle inna praca jest polityczna, tak? To znaczy inaczej funkcjonuje partia, nie ma tylu pieniędzy, nie ma tylu możliwości, trzeba się spiąć, trzeba pracować zupełnie inaczej i PiS to oczywiście potrafi, bo długo w opozycji było i przez te 8 lat od 7 do 15 roku, ale no trzeba sobie to przypomnieć, a nie ma co kryć, prezes PiS młodszy już nie będzie.
Przerwałam ci tę odpowiedź na pytanie o przegranych. Wskazałeś Prawo i Sprawiedliwość, ale mówiłeś o dwóch obozach. Drugi to?
Tak, drugi to Konfederacja. <clears throat> Wydawało się jeszcze latem tego roku, a nawet wczesną jesienią, że Konfederacja ma szansę sięgnąć po 15-16% wynik, że to będzie tak naprawdę ta trzecia droga, która pochłonie wyborców rozczarowanych i PiS-em, i Platformą. I później coś przestało grzać w Konfederacji. Jedni powiedzą, za dużo było Brauna i Korwin-Mikkego, drudzy powiedzą, za mało było zdecydowanych wypowiedzi, trzeci, że to Mentzen winny. Nie wiem, nie rozstrzygam. Natomiast mam wrażenie, że Sławomir Mentzen, Krzysztof Bosak przespali, no nie chcę powiedzieć życiową szansę, bo to są młodzi politycy i kto wie, co będzie za lat 4, ale wydawało się, że mają że otworzyło się przed nimi takie okienko pogodowe, taka furtka, która pozwoliłaby im wejść do politycznej ekstraklasy, kiedy nie byliby traktowani wyłącznie jako taki finezyjny kwiatek do kożucha tego parlamentu, zawsze na kontrze, zawsze na ostro i zawsze w sposób wywołujący dużo kontrowersji, ale że weszliby, no jeśli by weszło 15% ekipa do Sejmu, no to to byłoby naprawdę spora grupa, byliby języczkiem uwagi w Sejmie, jeśli chodzi o tworzenie większości i tak naprawdę wokół Konfederacji mógłby się ten Sejm kręcić. Tak się nie stało. Ten wynik Konfederacji był dalece rozczarowujący dla ich polityków. No a na koniec jeszcze okazało się, że Grzegorz Braun wpadł z gaśnicą na uroczystość żydowską w Sejmie, zgasił tę Hanukiję, I efekt był taki, że tak naprawdę dzisiaj, albo za chwilę będzie taki, że Krzysztof Bosak wyleci z prezydium Sejmu, a Konfederacja znów na długie miesiące ugrzęźnie gdzieś właśnie w roli takich wesołych fircyków, którzy czasem może i mają rację, ale którzy są niewybieralni dla dużej części społeczeństwa.
Jeszcze Grzegorz Braun, sprawa z Grzegorzem Braunem. Ty jesteś jednym z tych dziennikarzy, którzy się nie podpalają i zachowują równy dystans do wszystkich. Jak się czujesz z tym, że jesteś ginącym gatunkiem? To pytanie zawiera w sobie też pytanie o rolę mediów dziś i jutro, i wczoraj może też.
<laughs> To prawda, rola mediów czasem wydaje się kluczowa. Niby jesteśmy tą czwartą władzą, natomiast wiem o tym, że wiele osób ma dużo pretensji do nas, dziennikarzy, i ma tych pretensji słusznych sporo, że jesteśmy, mówimy jako środowisko, tendencyjni, jednostronni, że pokazujemy rzeczywistość tylko z jednej strony. Staramy się to robić i w poranku Siódma9 i my w Polsacie tak, żeby niezależnie od tego, kto włącza nasze programy, nie miał przekonania, że my jesteśmy opowiedzeni po jednej ze stron. Ja chciałbym, żeby po naszych wywiadach, po naszych materiałach ludzie mieli po prostu pełną kieszeń informacji, ale wnioski zostawiamy już słuchaczom, widzom czy tym, którzy nas czytają. No bo tak sobie myślę, że na koniec dnia to my jesteśmy tylko tym, którzy mają dostarczyć informacje, no i może wkurzyć tego jednego czy drugiego polityka pytaniem, które jest niewygodne, ale to, czy ten polityk z partii X, Y czy Z będzie oceniony dobrze czy źle, czy będzie miał z tego powodu profit czy nie, to jest drugorzędne, a niestety wielu w naszej branży, chociaż też trudno mówić dzisiaj o jednej branży, jednym środowisku, ale niech tak będzie, wielu o tym zapomniało, wielu, wielu poszło na po prostu służbę jednej albo drugiej partii, dobrze płatnej, jak pokazują niektóre zestawienia, ale chyba lustro jest ważniejsze.
Nawet bardzo dobrze płatnej.
Ja lubię się golić jednak przy lustrze, a nie przy gdzieś tam pokątach.
Dobrze płatnej, ale nie wartej tego.
No właśnie.
Nie zabraknie nam tematów do komentowania w przyszłym roku. Przed nami też wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Tam to może się dziać, a to jest przecież bardzo ważne, no, dla świata całego. I na tym kończę.
To dopiero będzie wydarzenie, bo my tak, to często my zatrzymujemy się nad tym, co nad Wisłą, ale to, co wydarzy się w Stanach, będzie rzutowało dużym, dużym echem na to, co dzieje się w naszej części Europy, w tym w naszym kraju. Wiem, że musimy kończyć. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Musimy.
Dobrego nowego roku. No i słyszymy się my już w poranku Siódma9 w nowym roku.
Tak, ja kończę poranki w tym roku. Marcin zaczyna w kolejnym, czyli 2 stycznia się z Państwem usłyszy. Dziękuję Ci. Marcin Fijołek z Polsat News i poranka Siódma9 był gościem.
Dziękuję.
Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.